Siema widzowie, dziś gramy w Roblox Rivals. Dzisiaj musimy zdobyć mm, ten. Widzowie, musimy tak długo grać, aż żeby zdobyć
A few moments later.
tutaj czterdzieści pięć. W tym jest to najlepsze, że jak mam swoje bronie. Więc y, łatwe kile. A sorry, widzę, że się nie odzywałem. Czy tam odzywałem, ale ten dźwięk chwilę ściszę sobie. Będziemy ten, tak długo grać, żeby zdobyć to. Dlatego naładuję do Ładwiana. No to zajmie ponad godzinę. Długo będę to montował jeszcze, dlatego to zajmie mi bardzo długo. Dlatego bym prosił, żebyście zostawili lajka i suba, bo ja wkładam, no, będę montował filmy od teraz. Dlatego bym bardzo, e, byście mnie docenili, jakbyście zostawili łapkę w górę i suba. Najbardziej suba, bo najbardziej potrzebuję na razie i oglądanie. Ale teraz to zaczynamy grę. Będziemy e, ten, na jakiegoś typa, e, który ma osiemdziesiąty szósty chyba poziom, czy to nie wiem, co to daje. A mi się tak wydaje. Grałem, sorry widzowie, grałem już kiedyś w to, kiedyś w to. No i mamy jakieś rzeczy tam. Uzi ma. Dostał pyrtkę.
A few moments later.
Nie wiem. Ja mogę uciekać na zero. Dać. Okej. Musimy wyzwania robić eliminację. Okej. Musimy zrobić piętnaście, a mam jedenaście.
Nożem, chciałem go w plecak. On też to ma, co chciałem. Ale widzowie, jak wam się spodoba film, no to możecie napisać, że chcecie więcej takich odcinków. Tego nie ma. Patrz. Boli mnie palec, bo sobie ten zrobiłem tak. Ale sorry widzowie, że nie będzie tych filmów. Znaczy nie było filmów. O, teraz będzie lepiej słyszeć grę. Aż za głośno, chwila widzowie. Już? Ja, ja go chyba... Nie no widzowie, ja się tak w nim bawię, ale będzie chwila. I tak. A teraz mu nie daję fory, bo chcę szybko skończyć odcinek. Zapomniałem o tym widzowie totalnie. No bo wiecie, tam zajmie długo w miarę. Bicia to idealnie. Nóż plecy. sto pięćdziesiąt dead. O, fajne. Dead. Mam trzy klucze. Zagraj w pojedynki. Okej.
A few moments later.
Połączyło widzowie i wybieram mapę. Ja biorę to, mogę też to, jak chcecie. Ale mm, na pewno ten, wybieram broń, wezmę to. Takie już inne bronie.
Ja nie mogę, widzowie, trzeba się skupić, bierzemy pompę. O, ja nie mogę. Ten. Dead. Chwila, widzowie. Okej, już tylko chciałem sprawdzić. Ja nie mogę! Widzowie, trzeba się skupić, skupić bardzo. Bo to kilka rund jeszcze. Chwilę chcę sprawdzić czułości. Okej, dobrze. Czego on gra? Chwila. No dobrze jest. Dead. Widzowie, trzeba się teraz skupić. Dlatego nie będę się czasami odzywał.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Dead. Ja nie mogę trzy, trzy. Uff. Chyba się teraz jak najlepiej zagrać tę rundę. Nie, cztery H P, cztery, cztery widzowie. Nie, nie mogę. Będzie live jutro, bo dzisiaj już za późno. A nie. Już został. Dead. Nagła śmierć. Okej, więcej damage'a mam.
Jest, widzowie! Jest that. dwadzieścia siedem.